Kochani, już koniec spacerków jest. Która to jedenasta za piętnaście. To mi zostało dwie godziny. Także idę w kierunku parkingu. Jadę gdzieś pieczywko sobie kupić. No i dalej. Ludzi przybywa coraz więcej. Trzeba się schyłać, bo tu gałązki. O, trochę sieniu. Dobra, póki co nie wiem, może coś jeszcze będzie. A, do Konstancina jak będę jechał. Póki co na razie pozdrawiam serdecznie, miłego popołudnia.